Felieton pod tytułym Lalkowe wieca. Biere mie dziw skyrs tego, że jak na rynek w Cieszynie przijadōm rozmajci majstrowie rzymiosła, to niy bardzo je co kupić przidajnego. Zeszłōm sobotym zaś kapke ich przijechało aji tam skōnsi z Polski, ale nejwiyncyj pod jejich budami szło uwidzieć świycidełek, rozmajtych lalek i ôbrozkōw. Pod jednōm budōm szło uwidzieć ôbleczōne w szaty rozmajte barewne kōniczki, kiere udowały lalki. Tak rozmyślōm, kiere małe dziywcze woziłoby taki dziwolōngi w lalkowym wōzeczku i niy znaszełech se na to ôdpowiedzi. Zaś pod inszōm budōm siedziała cało kupa krasnoludkōw bez gymby i ôczy, ale za to na głowie miały taki wielki sklapiałe mycki, kiere przikrywały całōm resztym. Tak rozmyślōm, skyrs czymu prziszła tako moda, coby rzymiosło ino taki lalkowe wieca robiło. Kiejsi tacy majstrowie robili ganc insze wieca, kiere ludziōm do czegosi naprowde były przidajne. Możne to je też tymu, że uż dzisio wszecko idzie kupić w każdym kszefcie i coby ludziōm cosi wciś i cosi utarżyć, to ta wiec musi być ganc inszo i ciepać sie na ôczy. Były też budy, w kierych szło kupić rozmajte miody, rozmajte syry i dorty. Z miodami to je pōł biydy, bo tyn, kiery kolem nich chodzi, to niyskorzij sōm ich przedowo. Taki pszczelorz musi ino roz do roka porzōndzić z pszczołami, coby siadały na taki kwiŏtka, z kierych miōd ludzie wartko kupiōm. Co inszego było ze syrami, kierych pod jednōm budōm podarziło mi sie narachować aże 26, a ci panoczkowie, kierzi ich przedowali, musieli ich przeca kansi rychlij spatrzić. Rzemiosło to je przeca ino to, co kiery zrobiōł sōm, a przedowani cudzych wiecy to po naszymu mianuje sie krzewcynim. Tōż miyjcie sie wszeccy dobrze i wiesiołego popiōntku.